Czterech kandydatów ubiega się o stanowisko dyrektora Centrum Artystyczno-Kulturalnego Zamek w Krośnie Odrzańskim. Przypomnijmy, dotychczasowy szef Tomasz Siemiński został dyrektorem Regionalnego Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze i choć niechętnie, to jednak pożegnał się z Krosnem Odrzańskim. Zostawił po sobie instytucję kultury uporządkowaną z wytyczonymi celami, którą można bez problemów rozwijać. Podkreślają to zarówno kandydaci, którzy starają się o fotel dyrektora, jak i władze gminy. Doświadczenie w kierowaniu instytucją kultury to wymóg podstawowy stawiany kandydatom. Tomasz Miechowicz, przewodniczący Rady Miejskiej w Krośnie Odrzańskim, a jednocześnie człowiek kultury, dodaje jeszcze jedną cechę, którą musi się wykazać dyrektor zamku. Po prostu musi lubić ludzi. Jedną z kandydatek na stanowisko dyrektora jest Marlena Magda Nawrocka, z wykształcenia archeolog i muzealnik. Jak sama zaznacza, chciałaby, żeby Centrum Artystyczno-Kulturalne było rzeczywistym centrum kultury gminy. Tomasz Miechowicz podkreśla rangę stanowiska.